Zielona
Kasia, czemu ty nie masz kierownicy?
Darek, bo tu zabrałeś.
No, dzień dobry, dzień dobry. Witam w dniu kolejnym. Chyba siódmym w sumie. Nie, dzisiaj Kasia już odlatuje niestety. A my zostajemy tutaj jeszcze przez dwa dni z przepiękną pogodą. Dzisiaj ma być w ogóle totalne zero chmury. Jest dziewiętnastego stycznia, my jesteśmy w najcieplejszym rejonie w Europie w tej chwili. Ma być dzisiaj dwadzieścia stopni, jutro dwadzieścia jeden. W cieniu. No to jedziemy z Tosią, zostaliśmy sami, trochę nam smutno, bo, bo mama pojechała, ale, ale damy radę przez te dwa dni. Eee, mieliśmy trochę nerwów, bo Google Maps po prostu, no jednak kurczę, jak jest jakieś nowe miejsce, trzeba sprawdzić ten dojazd wcześniej dokładnie, bo Google Maps na lotnisko nas wywiozło tak, że, e, że przez jakieś pola po prostu, przez, przez pas startowy niemalże chcieli, chciało nas prowadzić, więc było trochę nerwowo, no ale w końcu dojechaliśmy na odpowiednią drogę i dojechaliśmy na czas.
Tak.
No, to jesteśmy w nowym pokoju. W sumie przytulniej tu jest niż w tym pierwszym, nie?
No.
Jest taki mniejszy.
To jest zbawienie.
Plus dla hotelu za to, że nam dali możliwość po prostu bez oczekiwania przeniesienia się. Balkon
Mniejszy, ale z widokiem na morze.
with sea view. No dobra, to tutaj na Cyprze mamy taką znaną farmę y, osiołków, Golden Donkeys Farm. E, cztery i pół ocena na Google'ach na pięćset trzydzieści cztery, ale to jest w okolicach Larnaki. A my dzisiaj spróbujemy odwiedzić Donkey Farm, a nie Golden Donkey Farm.
Donkey Farm. A nie.
Ocenę ma trzy jeden, trochę się obawiam, bo tam były takie opinie, że nieprzyjemny właściciel i tak dalej i tak dalej.
Cztery jeden.
A, cztery jeden, przepraszam, powiedziałem trzy jeden?
<laughs> Tak, powiedziałeś trzy jeden.
Ocenę ma cztery jeden, na dziewięćdziesiąt jeden tylko yy, ocen, więc mniej wiarygodne. No, ale spróbujemy to miejsce odwiedzić. O to właśnie, dobra. No tak sobie myślę, że warto jednak wypożyczyć przynajmniej na kilka dni taki samochód, żeby, żeby tak sobie po prostu pojeździć, popatrzeć. W żadnym konkretnym celu nawet, bo e, no bo jak tak przeglądamy naprawdę to, co już mówiłem, ale jak przeglądamy atrakcje takie turystyczne Cypru, no to one nie powalają. No, ale samo miejsce, samo to, że dzisiaj jest dziewiętnastego stycznia, w Polsce mamy jeden stopień na plusie albo zero, a tu jest stopień dwadzieścia dwa w tej chwili w cieniu, w słońcu mam pewnie z trzydzieści.
Dzień dobry.
E, czy tam dwadzieścia pięć. No oczywiście czuć taki lekki chłodek.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czuć taki lekki chłodek, ale, no ale spokojnie można by się było opalać. I jakbyście mi nie wierzyli, to w tej chwili jest na zewnątrz dwadzieścia trzy stopnie. Napisane jest, że wejście jest przez restaurację. Restauracja jest zamknięta. A. Haha.
Co?
Pytanie,
O, ty mnie liżesz.
czy tu jest otwarte? O, na Google'ach była informacja, że jest otwarte do osiemnastej, ale po raz kolejny się okazuje, że Google mają nieaktualne informacje. Więc słuchajcie, moi drodzy, spróbuję tu gdzieś zadzwonić zaraz. Dzwonimy, może pan będzie rozmawiał. Ojejku, to jakiś dziwny numer w ogóle. O, dzwoni. Hello, uh, uh, donkey farm, uh, are you open or, or not? Okay, thank you. Okay.
Co?
Pan za minutę będzie. Dobrze, to jednak warto dzwonić i pytać, bo...
Chcesz? No nie! Ty!
Kocie!
Miau!
Chodź, bo nam pobrudzisz.
Ej!
Pobrudzisz nam.
Ej!
Chodź tu. Czekaj. Chodź tu, bo nam pobrudzisz. Chodź.
No!
<laughs> Chodź, bo nam sierścią pobrudzisz.
Nie! Nie! Ty!
Nie ma wchodzenia.
Idź.
<laughs> Nie ma wchodzenia do auta, ty rudzielcu, ty. No co? No sorry, no, nie ma.
Ja tak się idzie.
E, tam chodźmy. Welcome to the farm. Widzisz? No dobra, to teraz vloga prowadzi Tosia. Przejmuje prowadzenie, bo idziemy do atrakcji dla dzieci. Pan nam przed chwilą powiedział, że za pięć dni, ja tak zrozumiałem go, bo mój angielski jest taki średni, ale tak go zrozumiałem mniej więcej, że za pięć dni będzie miał dwa małe mm, osiołki.
Ojej!
Że się urodzą osiołki.
To jest dla nich?
Tak.
O, już biegną.
Masz ich karmić. Pan powiedział, że to coś...
A można je pogłaskać?
Pewnie.
Dzień dobry. Ty jesteś jak koń.
Cześć.
Pro, proszę.
Cześć, osiołku.
O, kolejny. Proszę. Uuu.
No. I słuchajcie, nie warto wierzyć zawsze wszystkim opiniom na, na Google'ach, bo właśnie pan, który nas przywitał, był bardzo miły. Był bardzo miły.
Masz?
Skasował nas sześć euro. dwa euro od osoby plus dwa euro za, za jedzenie.
Ja bardzo dużo tego jedzenia.
Pan powiedział, że to jedzenie to jest ich czekolada, to jest słodkie i to jest jak dla nich jak czekolada. Ale co to dokładnie jest, to nie wiem.
Nie wiem.
Chodź tam z tyłu. Tu są jeszcze, patrzcie jakie zwierzęta oprócz tego. Mamy farmę, mamy kury cypryjskie,
Dzień dobry. Dobra, chodźmy może. O, a tutaj
mamy indyka i mamy chyba gęsi, tak? To są... No pan nam teraz wyjaśnił, że jednak teraz jest już ta, to dziecko z małymi, czy ta matka z małymi, czy tam z małym. To może te pięć dni, o których mu było mówione, to, to może, może pięć dni temu, tak.
może pięć dni temu. O!
O, to tu.
Dzień dobry. Jezu, jaki mały!
Cześć.
Proszę. Dzień dobry.
I malutki osiołek, zobaczcie.
On nie chce podejść pewnie. No to rzucę tamtemu, bo ta matka zje mi. Jaka niedobra matka. Proszę. Mały, masz.
No właśnie takie safari na nich. Nie wiem domu ile to trwa, ale kosztuje dwadzieścia euro od osoby.
Ej.
No, czyli prawie stówka. No ale w zasadzie nie wiem co prawda jak osły znoszą to, że się na nich jeździ, no ale od zarania na nich jeżdżono. Więc wydaje mi się, że podobnie jak konie. Takie małe konie
O, to nie jest takie słodziutkie.
służyły do pracy w tych rejonach i nie tylko.
Proszę. O, no jedz.
Biblijni bohaterowie również na osiołkach się przecież przemieszczali, więc myślę, że, że okej.
Wyszedł! Zobacz, tato!
Wyszedł?
No, chcesz? A można cię pogłaskać?
Nie chcesz?
Jojku, jaki on jest milutki!
Aha! Cudownie. Z tego co widziałem gdzieś na YouTubie, na jakimś kanale, to ta farma osiołków, yy, ta Golden Donkey Farms jest taka bardziej cywilizowana, rozbudowana, no ale tutaj no to jest po prostu swojsko i
To jest taka miodzia, tato.
Jeszcze raz, Tosiu, ma... czemu mama jest przypięta twoim zdaniem?
Bo żeby nie uciekła do stada tamtych albo tak.
Mhm. Tak samo jest to z, tak samo z końmi jest?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Chyba tak.
Właśnie chyba tak, no. Słuchajcie, no gęba mi się od razu cieszy. Tosi się cieszy, a, a mnie się też cieszy. To jest niesamowite, takie bliskie obcowanie z takimi zwierzętami w sumie bardzo przyjaznymi.
O, tamten.
Wyglądającymi trochę jak koń, też jest mały. <laughs> Jaki fajny. Ale czad.
Mały?
Zobaczcie, też mama z małym. O, ten mały jest już taki bardziej odważny.
Tak.
Już jest trochę starszy.
O. Tak, pewnie tak.
A zobacz, czy weźmie od ciebie jedzenie.
Nie.
Jeszcze nie?
Chociaż?
A? Mamo, co nie powinniśmy mu dawać?
Dobra.
Nie powinniśmy mu dawać? Dobrze.
Jednak nie.
Dobrze, mamo, mama chce. Daj, ma, daj ma, dam mamie. Proszę. A to tamten tak wyje.
Jezu, jak to głośno!
<laughs> Taka jeszcze ciekawostka co do Cypru, jeżeli nie znacie, to, to, to jest super tutaj, że tutaj każdy, praktycznie każdy od, od dziecka po starca pana już wiekowego, który zajmuje się farmą osłów, który jest po prostu takim rolnikiem, farmerem, mówi biegle po angielsku. Oczywiście ma na to wpływ na pewno to, że tutaj mm, Brytyjczycy rządzili tą wyspą przez wiele lat.
Ej, tutaj jest taka grzechotka.
No to na pewno jest to ułatwienie dla podróżnych, bo dogadać się po angielsku można z każdym praktycznie.
Idziemy tam.
No fajne tutaj jest to, że jest to po prostu autentyczne miejsce, autentyczna farma. Nie jest to jakieś miejsce nastawione, nastawione stricte na turystów. Jest tu po prostu surowo i, i prawdziwie. E, nie wiem jak, co prawda, te zwierzęta znoszą ten, e, ten napływ turystów tutaj.
Ej.
Teraz na pewno odpoczywają e, poza sezonem, natomiast w sezonie, jak tu jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo dzieci, no to muszą mieć trochę, trochę dość. I takie to trochę zakrawa o męczenie być może tych zwierząt, no ale z drugiej strony nie mnie to oceniać. Nie ja je hoduję. Nie wygląda, żeby im tu było źle. One zresztą mają czekoladę, właśnie teraz dostają czekoladę.
Mają czekoladę.
Ja się zastanawiam, jak one w sezonie muszą być grube, bo jak, jak w sezonie tu jest tak dużo dzieci i tak dużo ludzi, to jak każdy im daje taką porcję, to, to muszą być grube.
No, tak. Tak. A tam kupy ich.
No właśnie, a puścicie mnie tam dalej? Czy ja przejdę tam dalej, czy wy mnie już nie puścicie? Ile to kosztuje to przejście tutaj u was?
Dwa takie? Takie Nie.
Dwa takie?
Ja idę tamtędy.
No tutaj te dwa są takie wyjątkowo natarczywe rzeczywiście.
Ja idę tędy.
Aż Tosia musi od nich odejść. Ja też odchodzę na chwilę, koledzy. Ja odchodzę. Wow! No już tak...
No idź tędy, tato.
<laughs> Dobra. Ja tak troszeczkę mnie już... Nawet głową tak oberwałem.
Ej, idź. Uwaga.
I koniec. I koniec. Ha, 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 ha.
Look the donkey, it's good.
Yeah. Beautiful place.
Where you staying?
Uh, in Pafos.
Oh.
In Pafos. At holiday, uh, here are uh, many people, yeah?
At the, the season.
Yeah, this season, yeah.
No, now.
<laughs>
Now is a uh, quiet.
Aha.
This January, February, March I start.
Mhm. Mhm.
Okay. Now it's okay, it's uh, quiet. Lovely weather.
Yeah.
Tato.
O, papugi tam są. Właśnie pan mi tutaj wycisnął sok, znaczy wcześniej był wyciśnięty, ale jest bardzo dobry, bo jest bez, podobno lepiej smakuje, jak jest bez ziaren.
A ja sobie kupiłam osioła.
A Tosia sobie kupiła osioła.
Za dziesięć euro.
A tu jeszcze mamy papugi.
Jedną papugę.
Żeby nie było. Jedną?
Jedną, no tutaj jest.
Okej.
Fajne.
No dobra, to to było naprawdę bardzo dobry wybór ta farma, bo szczerze mówiąc miałem trochę obawy, że, że, że nie będzie to takie fajne, że będą może dwa osiołki czy trzy, pan będzie nieprzyjemny i generalnie będzie słabo, a było naprawdę super. No to teraz spróbujemy podjechać do miejsca, w którym będzie można z bliska zobaczyć wrak statku erdo trzy.
A ja mam sobie...
No to jesteśmy. Mimo że nie jest jakiś wielki ten wrak, to jednak robi wrażenie. W ogóle samo miejsce jest bardzo ładne. Takie super, takie skaliste wybrzeże. W zasadzie taka plaża dzika.
E, historia tego statku jest taka, że w dwa tysiące jedenastym roku wypłynął z Larnaki bodajże, albo z e, Limassol, ale chyba z Larnaki i płynął na jakąś grecką wyspę, na Rodos chyba. No i był sztorm i zepchał po prostu ten statek tutaj na, na mieliznę. Mimo że on był lekki, że przewoził tylko, przewoził płyty karton gipsowe, no to mimo wszystko e, osiadł na mieliźnie, gdzieś tam na, ska- na skałach. E, podobno załoga nie była zbyt trzeźwa i, i to między innymi wpłynęło na, na tą katastrofę. No i tak po prostu sobie ten statek został tutaj zepchnięty, nikt go nie wyłowił. I sobie tutaj teraz tak siedzi, stoi, leży w zasadzie i stanowi turystyczną atrakcję już od e, kilkunastu lat. Ale widzę, że tam jacyś śmiałkowie sobie weszli. No nieźle to w sumie wygląda. Na żywo robi wrażenie. Więc jak jesteście w okolicach Pafos, no to to jest takie kolejne, no może dość oczywiste miejsce, ale może jednak nieoczywiste. Więc... No auto mamy do jutra, ale oddamy je dzisiaj, bo jutro rano nie chce, nie będzie się nam chciało wstawać i właśnie dotankowujemy. Nie wiem nawet po ile jest benzyna. No dobra, czyli benzyna kosztuje mniej więcej tyle co w Polsce, sześć pięćdziesiąt siedem wychodzi na złotówki. Euro sześćdziesiąt trzy chyba, czy euro trzydzieści sześć, już teraz nie. No już.
Dzień dobry. <laughs> Dzień siódmy.
Siódmy albo ósmy nawet. Dzisiaj mamy ostatni dzień naszego pobytu tutaj. Idziemy na trawę. No, dzisiaj kolejny słoneczny dzień, co prawda nie jest tak ciepło jak wczoraj. Tosia sprawdza temperaturę wody w basenie.
Ojej, zimna, bardzo zimna.
Jak jest? Zimna? Oj, bardzo zimna. Nie, nie.
Lodowata.
To by było dla jakichś morsów jedynie.
Tak, to jest taka temperatura jak w Bałtyku.
No.
YouTube Cypr.
<laughs> E, dobra, no to e, YouTube. E, pójście nad morze.
Ale jak YouTube z pójściem nad morze się nie kojarzy?
A można zamienić?
Tosia zamówiła po raz pierwszy tutaj na Cyprze nuggetsy.
Tak, po raz pierwszy.
W nasz ostatni wieczór. A ja zamówiłem ee, krewetki. Ale jeszcze tak dziwnie podanych krewetek nigdy nie widziałem.
No.
Ktoś chyba na nie nadepnął. No, spróbujemy, jak to smakuje. Hmm. Nieźle. Całkiem to dobre. Ale ma trochę za twardą, za twardą tą panierkę z brzegu. Ale całkiem smaczne. A jak twoje? No to słuchajcie, kurczę, już jest trochę nerwowo, bo się pakujemy. Jest godzina dwudziesta pierwsza piętnaście. Znaczy...
Idziemy jeszcze e, na recepcję i do sklepu.
No. Tak, idziemy na recepcję, żeby rozwiązać jutro temat śniadania, bo śniadanie jest od godziny ósmej, a my w zasadzie o ósmej. Przed ósmą powinniśmy już wyjeżdżać na lotnisko, ale chcemy to zrobić tak, żeby punkt ósma być na śniadaniu, dziesięć piętnaście po ósmej wyjechać i myślę, że ta godzina czterdzieści, półtorej godziny na lotnisku nam powinno wystarczyć. A słuchajcie, tak to właśnie jest, jak się dobrze nie zna języka. Mój kanał, moje, moje vlogi to będą takie vlogi faceta, który y, uczy się angielskiego od y, dwudziestu lat, znaczy uczy się.
Liże gdzieś tam w różnych, przy różnych sytuacjach. Potem się próbował uczyć na różnych kursach, z różnych aplikacji, a wciąż tego języka tak nie zna, żeby się perfekcyjnie i dogadać bardziej z kontekstu, gdzieś tam wyłapuję <laughs> po prostu, co ktoś do mnie mówi i, i chociaż teraz i tak jest już o wiele lepiej. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że widziałem, rzuciła mi się w oczy taka kartka na recepcji, w której było napisane o airport transfer, transporcie, transferze na lotnisko. I myślałem po prostu, że oni pomagają w załatwieniu jakiejś taksówki na lotnisko. Okazało się, że w tym hotelu jest transfer na lotnisko darmowy, ale żeby ten darmowy transfer na lotnisko mieć, to trzeba go zarezerwować czterdzieści osiem godzin wcześniej. I teraz poszedłem zarezerwować airport transfer i portier mi, recepcjonista mi mówi, no ale nie macie na liście. Ja mówię, no ale to ja chcę dopiero zamówić. On mówi, a to już za późno. Ja mówię, jak za późno? Przecież to, to taksówkę możesz w każdej chwili. A to taksówkę mogę, ale ten darmowy transfer niestety to już za późno. No, no i właśnie. No i no niestety będziemy musieli zapłacić trzydzieści euro za transfer, a mogliśmy mieć za darmo. No. Eee, na razie dobranoc, bo my się tu pakujemy i zobaczymy się jeszcze jutro. Hej. No witamy Was w kolejnym dniu. No to siedzimy już w taksówce. To jest w tej chwili dwadzieścia po. Dokładnie za dwie godziny mamy odlot. Żegnamy ciepłą ziemię. Uważaj, uważaj! Eee, I lecimy do śniegu. Właśnie Kasia nam przed chwilą eee, połączyła się z nami na FaceTime'ie i pokazała nam, że tam jest, są całkiem grube czapy śniegu w Polsce.
No tato, idź sobie popatrz.
No dobra, no to co, kończymy tą serię vlogów z Cypru. Mam nadzieję, że, że, że było to w miarę znośne w oglądaniu. E, zdaję sobie sprawę z tego, że nie sprzedaliśmy jakichś niesamowitych informacji, że nie było to jakieś odkrywcze i nie było tam jakichś niesamowitych przygód, ale mam nadzieję, że taka luźna forma Wam się spodoba. E, oczywiście będziemy się rozwijać i będziemy się starali, żeby te vlogi były jak najciekawsze. No ale pierwsze koty za płoty. Dajcie nam szansę, jakby co.
I do zobaczenia w kolejnych seriach. Dobra, to ja się żegnam, żegna się Chips i do, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.